Witaj w moim naturalnym środowisku, czyli na końskim grzbiecie. Dziś pokażę Ci stajnię i moje konie i razem z nimi przygotujemy cudowny posiłek. To chodź. Jest jedna ciekawostka. Otóż cała moja rodzina jeździ konno. Mój brat, moja siostra, wszystkie dzieci w naszej rodzinie, więc konie są mocno wpisane w naszą rodzinę. To teraz coś, co jest dla mnie równie przyjemne jak jazda konna, czyli gotowanie. A przygotujemy taką ekspresową sałatkę, bo tutaj cały czas konie atakują. Dobra, czekajcie, czekaj, czekaj. To będzie dzisiaj niezłe gotowanie, więc zaczynamy od przygotowania składników. Jabłka. One są stworzone do tej sałatki, a tyle ile jest odmian jabłek, dowiecie się tylko na ryneczku Lidla i próbując. Moja ulubiona odmiana to zdecydowanie ligole. Są chrupkie, odpowiednio słodkie, a jednocześnie kwaśne, idealne do ciast, gdyż zachowują swój kolor. Ale ja dodatkowo polecam Wam skrapiać jabłka po prostu sokiem z cytryny. Pokroję za pomocą mandoliny jabłka w talarki. Zobacz, ten przepis wykonasz będąc na pikniku. Ryoko, nie szalej! Dobra, pokażę Wam coś. To jest Ryoko i Ryoko jest koniem, który jest ze mną od urodzenia, czyli od źrebaka. Znamy się jak łyse konie, ma już osiemnaście lat. No jest cudowna, jest cudowna, jeździ na niej Jagienka. Jeżeli chcesz mu dać znać, że zbliżasz się do zadu, po prostu prowadź rękę po koniu, żeby czuła, gdzie jesteś, czuł, gdzie jesteś i wtedy bez problemu, dotykając lekko ręką, nawet jestem w stanie podnieść nóżkę. O! Teraz tak nogą grzebię, to znaczy, że chcę coś do jedzenia. Są tutaj światła, więc ona trochę jest nerwowa. O to prosisz, widzicie? O kostkę cukru. Zawsze mam w kieszeni i ona wie. Idź sobie tam pojedz i daj mi pogotować koniu. Jabłka po prostu przekroję na talarki. Skropione są sokiem z cytryny. Dziewczyny, naprawdę wstydu mi robicie. Buraki, po prostu obiorę je i wraz z marchewką pokroję julienne. O! Na ciebie przyjdzie jeszcze pora. Wiedziałam, że to będzie zabawne <laughs> gotowanie. Od razu buraki kroję w charakterystyczne słupki, czyli tak zwane julienne. Jeżeli podoba Wam się ten vlogowy odcinek, mamy dla Was całą playlistę. Ty jesteś cwana, nie? Ty jesteś cwana. Idź tam. Ona czuje ogromne przywiązanie do mnie.
Od dziecka jeżdżę konno i konie są ze mną każdego dnia. Moja Jagienka od momentu, w którym nauczyła się siedzieć, teraz już jeździ samodzielnie. No i tak wygląda nasza codzienność. To nie jest coś takiego, że masz konia i przyjeżdżasz do niego raz w tygodniu. Masz konia i jesteś z nim codziennie. Przyjechała do stajni Ewelina, to wszystkie zwierzęta wiedzą, że jest pora karmienia. Zwierzęta uczą odpowiedzialności, a konie w szczególności. <laughs> Dobra, teraz mamy pięć minut dla siebie. Czekajcie, muszę się z nimi podzielić. Chodź tutaj. Szpinak wykładam na talerz. Teraz rozkładam buraki, dodatkowo moją marchewkę i cudowne talarki jabłek. Do całości muszę dodać jeszcze cebulę. Ona doda pikanterii. I znowu pomogę sobie mandoliną. Ta sałatka byłaby niczym bez dressingu, więc zrobimy go ekspresowo. Oliwa. Coś słodkiego, będzie to miód. Dodam jeszcze sól, musztardę i ocet jabłkowy. I nie pozostało mi nic innego jak zamknąć i nadal pilnować mojego stanowiska. Dobra, dobra, chodźcie dziewczyny, chodźcie, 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 chodźcie. Chodź, chodź, chodź. Reseda, no Reseda. No dobra, my sobie tu postoimy. A Reseda, Reseda jest najstarszym koniem w stajni i jest mamą Ryoko. I jest cudowna i w ogóle nie wygląda na swój wiek, tak jak ja. Chwila spokoju dla nas. Tak wygląda idealny dressing. Polewam nim całą sałatkę. Pamiętajcie, że sałatki musi być sporo w dressingu. Halo! Na sam koniec posypuję sałatkę rodzynkami i moimi ulubionymi karmelizowanymi orzechami pekan. I znowu chrupkie, słodkie, kwaśne jabłko połączy się z ostrą cebulą, ziemistym burakiem, cudowną marchewką, szpinakiem, dressingiem i karmelizowanymi orzechami. To jest sałatka idealna dla każdego i każdy się w niej zakocha. To teraz twoja kolej. Napisz mi w komentarzu, jakie ty lubisz przepisy z wykorzystaniem jabłek. Mówiłam, że to będzie ekspresowy przepis. Tada! Poza bałaganem wkradło się tutaj zamieszanie, ponieważ na stajni odbywa się karmienie, więc konie stały się nerwowe i od razu je tam zaprowadziłam. No i przyznaję się, zapomniałam dodać twarogu wędzonego, a on jest idealnym dopełnieniem tej sałatki. Idealnie słony, wędzony dymem bukowo-olchowym twaróg. Dobre rzeczy powstają w naturze i w kuchni Lidla. Przed tobą genialna sałatka, której musisz spróbować. Tego lata, jesieni, wiosny będzie z tobą na zawsze. Stajnia już powoli się zamyka, a odcinek dobiega końca. Razem z tą sałatką zapraszamy Cię na kolejne pyszne przepisy, które pojawią się tutaj na pewno. Do zobaczenia!